Daj łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu najbliższych dziesięciu sekund, jeśli chcesz zdobyć tysiąc fałdolców w Fortnite zupełnie za darmo już teraz. Siema, z tej strony Weziv. Generalnie chciałem powiedzieć, że w moim sklepie z grafikami zapanowały nowe ceny i jak była przecena minus pięćdziesiąt procent, stwierdziłem, że te ceny już zostaną na zawsze i od dzisiaj wszystko jest o połowę tańsze, a więc jak widzicie, baner kosztuje dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, awatar dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, rendery dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a miniaturki dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. Także myślę, że się opłaca teraz zakupić właśnie taką graficzkę, ponieważ jest właśnie o połowę tańsza, dlatego ja już wam nie przeszkadzam. Jak chcecie zakupić właśnie graficzkę, to piszcie do mnie tutaj wyświetla, na Discordzie, tutaj się wyświetla mój nick, jest również w opisie, albo wbijcie po prostu na Discorda z grafikami, tam też jest do mnie kontakt, a już was zapraszam do oglądania. Generalnie jeszcze przed startem tego filmu chciałem wam podziękować, że wbiliśmy cztery tysiące subskrypcji do końca marca. Bardzo wam właśnie dziękuję, ponieważ no nie spodziewałem się, że kiedykolwiek w ogóle wbiję tysiąc subskrypcji, a mamy już tymczasem cztery tysiące subskrypcji. Właśnie w, właśnie wbiliśmy prawie dwa tysiące subskrypcji w całym marcu, więc naprawdę super, że jesteście, naprawdę bardzo się cieszę i dziękuję, że właśnie oglądacie moje filmy. I słuchajcie, z okazji tego właśnie organizuję dla was konkurs, który mówiłem już w poprzednim filmie, wyświetla wam się karta. Jedyne co musicie zrobić, to zasubskrybować ten kanał wraz z dzwoneczkiem, dać łapkę w górę pod filmem o konkursie, napisać tam komentarz biorę udział oraz wejść na mój drugi kanał Deadly Weziv, zasubskrybować go wraz z dzwoneczkiem oraz tam dać łapkę w górę pod najnowszym filmem. To są właśnie wymagania do konkursu i miejcie włączone publiczne subskrypcje, ponieważ jeśli ktoś będzie mnie nie subskrybował, ale niestety ma w- wyłączone właśnie publiczne subskrypcje, to nie mam tego jak sprawdzić, no i niestety nagrody nie otrzyma. No i pamiętajcie właśnie o tym, żeby mieć te subskrypcje włączone na publiczne. Pamiętajcie również, żeby dać tą łapkę i napisać komentarz. I jeszcze chciałem tylko wspomnieć o tym, żebyście zostawili właśnie łapkę w górę, suba z dzwonem oraz napisali jakiś komentarz, ponieważ niestety osiemdziesiąt pięć procent osób, która mnie ogląda, mnie niestety nie subskrybuje, dlatego właśnie zasubskrybujcie mój kanał wraz z dzwoneczkiem, napiszcie jakiś komentarz oraz dajcie łapkę w górę, a jeśli chcecie brać udział w konkursie, to właśnie wyświetlała wam się wcześniej karta, macie również link w opisie pod, do poprzedniego filmu, gdzie właśnie jest informacja odnośnie konkursu. A my już przechodzimy do filmu. A więc może dzisiejsze newsy zaczniemy od Deadpoola. Deadpool jest darmową postacią w karnecie bojowym sezonu drugiego, rozdziału drugiego. Generalnie będzie go można otrzymać właśnie po ukończeniu wszystkich wyzwań Deadpoola. Generalnie możemy właśnie zobaczyć teraz zwiastun Deadpoola, jak on wygląda.
Niestety jest to fake i nie jest to prawdziwy zwiastun Deadpoola. Jednak jest on bardzo ładny i zrobił go jeden z youtuberów o niku Trimix. Generalnie zwiastun jest tak ładny, że został właśnie uznany przez niektórych za przedwczesny leak, jednak niestety nie jest to prawdziwy zwiastun Deadpoola, chociaż prawdopodobnie mógłby tak wyglądać. Sam zwiastun, jak pewnie zauważyliście, nawiązuje właśnie do filmu Deadpool. Dajcie znać w ogóle, czy oglądaliście film. Ja właśnie nie, ale zamierzam obejrzeć, więc dajcie znać właśnie, czy oglądaliście ten film, a my już będziemy przechodzić do kolejnego newsa. A teraz generalnie przejdźmy do tego, jak zdobyć wszystkie skiny w Fortnite za darmo. Generalnie dziewięć miesięcy temu w internecie był sposób, w którym odpaliśmy jakby inny launcher i w ten sposób mogliśmy właśnie udawać, że mamy wszystkie skiny. Oczywiście nie dało się niestety w ten sposób grać. Czy generalnie, czy teraz działa ten sposób? No niestety na razie ten sposób nie działa, no i ciężko gdyby działał, ponieważ to był sposób sprzed dziewięciu miesięcy temu, kiedy jeszcze był pierwszy rozdział. No i generalnie wątpię w to, że w ogóle mogłoby, mógłby jakiśkolwiek sposób na darmowe skiny tak długo przetrwać. Ale czy teraz jest właśnie w tym sezonie obecny jakiś sposób w Fortnite? Na pewno można podmieniać pliki gry, jednak za to, uwaga, można dostać bana, no i to najczęściej takie coś po prostu nie działa w meczach. Jednak z tego co wiem, można na razie podmieniać te pliki, no i generalnie za to jakiegoś długiego bana nie dostaniecie, maksymalnie na jakieś dwie trzy godzinki, na przykład mój kolega tak kiedyś dostał za skin changera takiego bana na chyba trzy godzinki, no i jak się, no i poszedł spać, no i jak się obudził, no to już właśnie miał umbana, także generalnie za, za czegoś takiego nie ma jakiegoś długiego bana, no i o tym informuję, oczywiście tego nie zachęcam, ponieważ podmiana skinów jest taka średnia, no i po prostu często w ogóle to nie działa, albo działa tak, że nie możecie zagrać meczu. Generalnie czy są, na pewno są jakieś magiczne sposoby, że wpisujecie błąd, zgłaszacie, zgłaszacie problem i tak dalej, jednak generalnie najczęściej to właśnie nie działa, jest to fake wymyślone przez ludzi. Jeśli to działa, no to to naprawdę bardzo rzadko i tylko po aktualizacji, w jakieś, dosłownie jakieś dziesięć minut po aktualizacji takie coś może zadziałać. No i wtedy po prostu zyskujecie tego skina za darmo. Jednak Epic Games ma prawo was wtedy zbanować, no i właśnie albo odebrać wam tego skina. Generalnie jeszcze jest, macie opcję napisania do supportu Epic Games o to, że właśnie zakupiliście jakiegoś skina, a go nie dostaliście. I tak możecie robić co prawda z każdym skinem, ale nie polecam tego robić, ponieważ ep-, jeśli Epic dowie się, że właśnie nie zapłaciliście za tego skina, to możecie dostać bana. No i generalnie zazwyczaj Epic właśnie daje te skiny, ale często bywa też tak również, że banują, więc nie polecam tego sposobu. No i właśnie nie doradzam. Dobra, a więc to by było już na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji z dzwoneczkiem, napiszcie jakiś komentarz. Dajcie właśnie subskrypcję z dzwoneczkiem, ponieważ osiemdziesiąt pięć procent osób, która mnie ogląda, mnie niestety nie subskrybuje. No i to naprawdę jest bardzo smutne, także zasubskrybuj mój kanał wraz z dzwoneczkiem. Pamiętaj właśnie o tej łapce w górze. Jak chcesz, to możesz wziąć udział w konkursie. Zapraszam również na mojego Instagrama Weziv, na mój drugi kanał Deadly Weziv. No i co, ja się już będę z wami żegnał. Pamiętajcie właśnie o tym sobie, łapce w górze. No i co, ja już się z wami żegnam, trzymajcie się, no i cześć.